I jej oddałem serce swe!
Można?
Ona najpiękniejszym snem! Kocha miała ona mnie! Dwa kolory stroi się! Piękną czerwień oraz biel! Nigdy nie opuszczę jej!
Nie wiem.
To drużyna Widzewa!
Weź te grabie, bo mi kurwa pejzaż psujesz.
Ryby śpiewają. Kameruje taki głos, kurwa, ona da.
No, wrzucę na forum, kurwa, jak ryby, ryby jak śpiewają.
Jej,
Leo, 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 Leo! Kto dziś wygra ważny mecz? Oczywiście R T S! Legia starą kurwą jest! Jebać, jebać L K S! Leo!
Słowenia skoro straciła to? Kurwa jebane. W osiemdziesiątej siódmej i w osiemdziesiątej ósmej stracili bramki. dwa zero. A dwa Słowenia jeden.
Legia jebana jest! Legię trzeba pierdolić! Legię C W K S! Legia to stara kurwa! Legia jebana jest! Legię trzeba pierdolić! Legię C W K S!
No kurwa to Pruszków gra czy Legia?
Widzew! Łódzki! Widzew! Łódzki! Widzew!
Węgorz, kurwa.
Węgorz.
No to mogę nie
Się nie wstydzę! Widzew! Widzew! Łódzki Widzew! Tego klubu się nie wstydzę!
Nie odwracaj się, kurwo, ty! A śmieci, że ja pierdolę.
Nasz Widzewek najlepszy w Polsce jest!
Psujesz mi kurwa pejzaż.
Najlepszy w Polsce jest! Najlepszy w Polsce jest!
Ryby śpiewają, kurwa.
Porcja, autem jestem.
Ryby.
Jebana,
To przychodem na to? Chyba jest, na pewno. To przychodem na to, ty.
No, żeby nam kurwa pacyfikatu to nie zrobili porządnie.
Ale...